Witam Was bardzo serdecznie w serii z gry Terraria. Jest to gra sandboxowa, możemy w niej robić to, co chcemy. Teraz stworzę nową postać. Cóż, jakie mogłyby mieć kolor włosów? Myślę, że taki blond standardowy. No dobra, włosy mamy zrobione. Teraz oczy. Dobra, niech będą niebieskie. Żółta skóra, tak ufolutka robię. Niech taka zostanie. Mężczyzna, softcore. No i teraz mamy postać, mamy stworzoną. Nazywamy. Potwierdzamy. Dobra. Teraz stworzymy nowy świat. Myślę, że będzie to świat medium na normalku. O, da się wybrać. Dobrze, to myślę, że Corruption jest trochę przyjemniejsze. Jak możemy nazwać świat? Seria 1. Submit. Teraz chwilę potrwa tworzenie świata. Pierwsze, co będziemy robić, to zbierać drewno oraz robić sobie prowizoryczny domek, ponieważ potwory tutaj są od samego początku. W nocy możemy doświadczyć pierwszych poważniejszych potworów, ponieważ jak będziecie mogli zobaczyć, przy naszym starcie gry będą atakowały nas slimy, z których będziemy pozyskiwać żel potrzebny do zrobienia m.in. pochodni. Gra jest dosyć rozbudowana. Mimo że nie wygląda jakoś specjalnie, to ma w sobie taki charakter i możemy wiele elementów w niej przejść. Jest bardzo dużo bossów. Dwie fazy mamy w Terrarii, jest to hard mode i pre-hard mode. Hard mode włącza się po pokonaniu pewnego bossa, Wall of Flesh. I z tym hardcorem przychodzi nam jeden nowy biom, plus nowi przeciwnicy, możliwość pokonania nowych bossów, którzy są silniejsi i nigdy, zawsze dla mnie trudnym jest ten moment, kiedy przechodzimy z bossów pre-hard mode'owych do hard mode'owych, ponieważ ten przeskok jest ogromny. No dobrze, trochę długo trwa. Największy świat byłby trochę problematyczny, ponieważ przechodzenie z lokacji do lokacji, czy tam do na przykład jakiegoś dungeonu, trwałoby dość długo. No dobrze. Włączamy w takim razie nasz świat.
Ojej, jakieś napisy się powłączały. No trudno. Muszę na razie. Może pozmieniam sobie, żeby były na inne przyciski, ponieważ trochę mi się nie zgadza. Gdzie to teraz będzie? No, na klawiaturze. Teraz bym przerwał nagrywanie. Może to ja zrobię w takim razie chwilę cięcia i zaraz będę. Chociaż nie, bo nie wiem, jak to się włącza. No dobrze, jesteśmy w takim razie. Udało się bez cięcia, problemy załatwione. No i tak, trzeba ściąć drewno. Początkowe przedmioty są słabe, zwłaszcza ten miecz, ponieważ ma ile? 5 obrażeń, ale chodzi o jego zasięg, który jest okropnie mały. Gdybyśmy mieli chociażby drewniany miecz, to zobaczycie, będzie miał o wiele większy zasięg i robił taki łuk podczas atakowania. Oczywiście w późniejszej fazie rozgrywki będą dostępne miecze, które strzelają, można tak powiedzieć, strzelają, miotają pociskami różnymi świetlnymi, na przykład tam, nie wiem, piranią. Nie, piranii chyba nie ma, ale są na pewno jest Excalibur, który możemy, no, właśnie, przepraszam, możemy dostać w pre-hard mode, więc to jest jeden z najrzadszych przedmiotów. Terraria bardzo przydatny w pre-hard mode. I jak widzimy, mamy już pierwsze slimy. Zadały nam obrażenia. Nasze życie aktualnie wynosi 100 punktów zdrowia. Nie jest to za dużo. Maksymalnie możemy mieć zdrowie 500. Zdrowie możemy powiększyć przez kryształy życia o 20 na każdy kryształ. Maksymalnie do 400. Aby ulepszyć życie do stadium 500, będą nam potrzebne owoce życia z dżungli, kiedy możemy je zdobywać tylko w fazie hard mode'owej, kiedy pokonamy już pierwszego z mechanicznych bossów. Dobrze, jakie duże drzewo nam się wygenerowało, szkoda byłoby jego nie ściąć. I skoro mamy już trochę drewna, stwórzmy crafting.
Miecz. Takie najważniejsze rzeczy. Jest trik, że zostawia się ten miecz. Jeśli nie chcemy robić Terra Blade, jednego z mocniejszych przedmiotów w hard mode, zostawiamy ten miecz w skrzynce z pewnymi przedmiotami, chyba z ziemią. Nie jestem pewien, w jakich ilościach, ale możemy z niego zrobić jeden z najlepszych mieczy w grze. Dobrze, zbroja chyba nie ma sensu, zwłaszcza jak tutaj nic nie daje nawet. Zrobimy łuk. Łuk, łuk, łuk. Strzały się robi z drewna. Super. Z drewna oraz z kamienia. Więc wykopiemy jeszcze trochę. Wykopiemy. Zetnijmy jeszcze trochę drzew. No i możemy zobaczyć, że za pomocą słońca mamy już połowę dnia, więc myślę, że może tutaj coś zbudować. Nigdy mi te budowle ładne nie wychodzą, więc zrobię jakiegoś standardowego klocka, tak można powiedzieć. Może jeszcze coś takiego. Dobrym sposobem jest robienie takich nieregularnych kwadratów, przez co zobacz, można nadać specyficzny kształt budowli i będzie to wyglądać dosyć ładnie. Na przykład tak. Tutaj można jeszcze trochę. W ten sposób to wygląda bardzo ładnie, a nie jest to trudne. Wykopmy trochę tego dirta. Też będzie wejście. Postawmy ten crafting table. W grze są dostępne ściany, aby móc na nich kłaść m.in. pochodnie. Na razie do tej ściany się nie biorę. Mogę zawsze postawić pochodnie na ziemi. Muszę się podsadzić. W późniejszej fazie gry będzie łatwiejsze takie poruszanie się, że jest taki drewniany movement, tak można ująć, tej postaci w początkowych fazach gry. Gra cały czas jest ulepszana, są nowe update'y. Więc gra na pewno warta zagrania. Kiedyś pamiętam, śmiałem się z Terrarii, że o, kolega gra w Terrarię, ha, ha, ha. Ale zagrałem, kupiłem sobie w promocji na święta na Steamie, żeby sobie pograć z bratem. I gra okazała się bardzo, bardzo rozbudowana, fajna, na pewno ciekawa. Dobrze, zrobimy tu platformę. Platformę można kłaść, nie, trzeba na... Muszą mieć podłoże, ale potem nie będą spadać. Tutaj wiele bloków nie ma jak takowej grawitacji.
Dobrze, doskakujemy. Ważne, żeby doskakiwać na pełen. To jest maksymalna wysokość, na którą na razie możemy doskoczyć. Potem będzie można latać, tak wam zdradzę. No i weźmy się trochę za te ściany. Dobra, w takim razie kładę ścianę, klikam przycisk Ctrl, żeby to było automatyczne. Kiedy nie ma żadnej przestrzeni, nie ma innych ścian, to to wykładanie ściany jest o wiele szybsze. To już prawie nie starczy nam tych ścian. Musimy dorobić, całe drewno na to zużyję. Też chyba nie starczy, ponieważ mamy jeszcze ten taki dziwny kwadracik. Na to prawdopodobnie starczy. Tak, wystarczyło. Ale tutaj już będziemy mieli lekki problem. Widzimy, że już się trochę ściemnia, mam trochę żelu. W takim razie zetnijmy drewno. I osoba, która nam towarzyszy, to jest guide, to jest NPC, który spawnuje się na starcie. One są, jeśli zginie, bo może zginąć, no ile nam wyfarmił tych slime'ów i hajsu. Jeśli zginie, to może się odrodzić, jeśli ma miejsce, w którym mieszka. Może z nami zamieszkać, ale do tego są potrzebne krzesło oraz stolik w mieszkaniu. Może do nas wejdzie, ale nie będzie tutaj ustawiony, żeby się pojawiać. O, trochę przyciemnionego miejsca i już od razu slimy się tworzą. No dobra, slimy idź sobie. Dokończę sobie te ściany. Dotrwamy do nocy i będę już kończył ten odcinek. Widzimy, już się ściemnia, dzień tu nie trwa aż tak długo. No nadal tych ścian nie starczy. Ojej. Te ściany niby można potem, jeśli zrobię za dużo, można przerobić ponownie na drewno. Na przykład jak teraz trochę za dużo, to możemy zrobić takim samym kosztem drewno z powrotem. Zróbmy też pochodnie. Polecam zawsze nosić żel przy sobie, ponieważ jest on zawsze potrzebny. Tylko z niego można zrobić jakieś źródło światła w postaci pochodni na początku gry. Przydałoby się trochę kamienia wykopać. Lećmy tutaj gdzieś. O, tutaj mamy na wierzchu kamień. Za pomocą kontrola włącza się taki automatyczny najeżdżacz na bloki.
Na wyższych poziomach jest to bardzo przydatne, ten kontrol. Wszystko się nagrywa? Nagrywa. No i dobrze. Dobrze, wykopaliśmy już całą rudę. Najmocniej przepraszam, że się nie odzywam miejscami, ale nie ma w sumie na razie o czym rozmawiać, nie ma czego komentować. Mamy już kamienia na piec. Nie. Ile mamy? 53. Powinniśmy mieć. Są jeszcze potrzebne pochodnie. Z tego co pamiętam, ale nie wiem w jakiej ilości. Już powinniśmy móc craftować piec. I tak. Piec służy do przetapiania rud. Nie trzeba żadnego, napędzać go żadnym paliwem. Na szczęście. Dlatego też nie ma rud węgla. Drewno nie jest przydatne. Po prostu wystarczy dana ilość rud, żeby zrobić sztabkę. Tutaj możemy zobaczyć jagódki, z których można zrobić za pomocą pewnej maszyny, którą kupujemy u handlarza barwnikami. Barwnik. Ojej, spadłem. Wybrałem taki poziom postaci, żeby podczas śmierci nie tracić przedmiotów, tylko pieniądze, które uzbierałem. Część pieniędzy, nie wszystkie na szczęście. Ponieważ takie tracenie przedmiotów jest dosyć problematyczne, zwłaszcza na wyższym poziomie, kiedy raz zginiesz od pewnego bossa, już nie masz szansy powrotu. O, co jest dziwne, że kopiemy ziemię, także kopiemy kilofem. O, już zaatakował nas pierwszy zombie, nie mamy zbytnich szans. Nie mamy dobrego miecza, no i właśnie nas. Więc radzę na razie na pierwszych poziomach walczyć z łuku. Jeszcze taki standardowy przeciwnik to jest Demon Eye, latające takie demoniczne oko, które możemy zauważyć tutaj. No tym łukiem robimy o wiele więcej. Jest szansa, że podczas trafienia albo kiedy nie trafimy, strzała powróci do nas. Będziemy mogli ją podnieść. No dobrze. To już na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie.